Skarb zostanie. Ty jeden ze wszystkich. Pomyślałeś o tym? Ty jeden, Petroniusz. Tylko ty jeden. Jedź do Ancjum. Tam ona przyszła na świat. Tam spłynie na ciebie radość, tam spłynie ukojenie. Pojadę. Napiszę hymn najczęściej i ułożę do niego muzykę. Tak, tak. Wymów po grecku następujące słowa Jezus Chrystus, Boga Syn, Zbawiciel. Dobrze. Jezus Chrystos Teu, Chios, Soter. I cóż z tego? A teraz weź pierwsze litery każdego z tych wyrazów i złóż je tak, by stworzyły jeden wyraz. Ich tys. Ryba. Ryba. Czy na pewno ligia nakreśliła ci rybę? Gdyby nakreśliła ptaka, powiedziałbym, że nakreśliła ptaka. A więc jest chrześcijanką. To znaczy, że ligia zatruwa studnie, morduje spotkane na ulicy dzieci i oddaje się rozpuścić. Nie, nie, nie. Nie. Widocznie chrześcijanie nie są tym, za co ich mamy. Mówisz jak Sokrates, panie. Gdym wędrował przed trzema laty z Neapolis tu do Rzymu, przyłączył się do mnie lekarz imieniem Glaukus, który był chrześcijaninem, a był to dobry i cnotliwy człowiek. A czy od tego dobrego i cnotliwego człowieka dowiedziałeś się, co znaczy ryba? Niestety, panie. W gospodzie ktoś pchnął poczciwego starca nożem, a żony i dziecko jego uprowadzili handlarze niewolników. Ja zaś w ich obronie straciłem te oto dwa palce. Ale że między chrześcijanami zdarzają się cuda więc mam nadzieję, że mi odrosną. A, i zostałeś chrześcijaninem. Od wczoraj, Pani. Uczyniłem też Merkulemu śluby, że jeżeli pomoże mi odnaleźć dziewicę, ofiaruję mu dwie jałówki, którym każe pozłocić rogi. Aha, więc twoje wczorajsze chrześcijaństwo i twoja filozofia pozwalają ci wierzyć w Merkurego? Wierzę zawsze w to, w co mi wierzyć potrzeba, Pani, a jałówki to wydatek ogromny, więc gdyby szlachetny Winicjusz... Ani obola, Filonie. Ani o Bola. Chojność przewyższy Twe nadzieje, ale dopiero wówczas, gdy Ligia zostanie odnaleziona. Tak jest. Tak jest. <laughs> Nie znalazłeś jej między chrześcijanami? Owszem, panie, ale znalazłem też glałkę lekarza. A co to za jeden? Zapomniałeś, panie, o starcu, w którego obronie straciłem te oto dwa palce. Zostawiłem go w gospodzie Konaję.